Dałbyś mi jakiegoś skina? Może być ten Negev?
Dawała to twoja matula, biedaku.
Proszę, na pewno znasz jakiś sposób.
Chłopie, jest jeden prosty sposób, nie dla takich frajerów jak ty. Ja na chillku sobie wpisuję kodzik xtony i jestem zadowolony. Ty lepiej też wpisz, to zobaczysz, co to jest kurwa Eldorado.
No witam serdecznie widzów w ten piękny dzień, piękny poranek. Mamy po świętach, także witam serdecznie wszystkich. Jeszcze tutaj sprawdzę, czy się nic nie rozstroiło podczas nagrywania. Mamy tutaj przyciszone audio, no to dobrze, to sobie odciszymy. Widzowie kochani, chciałbym bardzo, żebyście sobie użyli mojego kodu promocyjnego, tak? Polecam wam serdecznie. Kod xtony, jeżeli sobie wpiszesz tutaj w promokodę, to dostaniesz za darmożkę 70 centów za darmo, możesz sobie jakąś skrzynką zakręcić, za friczko, nie musisz nic spłacać. I dodatkowo 10% bonusu do wpłat masz, jakbyś chciał coś wpłacić z moim kodem xtony. Czekają ci też inne benefity, to już ode mnie prywatnie, bo cały czas aktywny jest konkurs na 7 skinów, który dla was zrobiłem. 7 fajnych skinów, bo mamy taką kosę do wygrania, mamy tutaj w sumie 7, no tak jak sama nazwa mówi, 7 różnych skinów do wygrania, 7 losowań, także każdy może coś zgarnąć. Jest duża szansa na zgarnięcie. I zabawa polega na tym, że złotówka wpłacona z moim kodem na Hellcase, no to właśnie daje wam jeden ticket do konkursu. Dodatkowo macie tutaj bonusy takie w postaci takiej, że wpłata powyżej 100 zł naraz to jest 10% ticketów więcej, tutaj do 500 zł i tutaj macie dalej jak to wygląda, maksymalnie 20% więcej ticketów można uzyskać sobie, jeżeli wpłacicie jakąś grubszą wpłatę. Wyglądają tickety tak, na razie się, powiem wam szczerze, nic nie zmienia, ale spokojnie, może jeszcze ktoś coś tam wpłaci, sobie tutaj dorzuci do konkursu, nie namawiam, tylko po prostu informuję. I co? Mamy 43 film z 55, jakie sobie założyłem, że ten konkurs będzie trwał, także zbliżamy się do końca. Zostało nam dosłownie 10 prawie filmów do końca, więc konkurs niedługo będzie się kończył. Także zachęcam was, widzowie, zapraszam też na live'y. No i co jeszcze możemy tutaj wam powiedzieć fajnego? Mamy topkę widzów. Jeżeli jesteście aktywnymi widzami, to możecie zgarnąć taką AWP Mortis. Niedługo losowanie, także zainteresujcie się. 2 punkty za film, łapka w górę, punkcik. No i kurczę, i komentarzyk, punkcik trzeba mi podsyłać na Discord. Polecam, kurde, nie? Dobra, widzowie, zaczynamy. Mamy 173 dolarki dzisiaj i spróbujemy sobie jakieś tutaj fajne proficiki zrobić. Because no trzeba jakąś kostkę dla was przygotować na jakieś następne konkursy i tak dalej, więc będziemy sobie tutaj na pewno coś działać. Wejdziemy sobie w ten nowy jakiś tutaj evencik jakby Circus Dropland i spróbujemy sobie, bo tu trochę taniej wychodzi, teoretycznie taniej wychodzą te skrzynki, także spróbujemy sobie te skrzynki pocisnąć, ale za jakieś 5 dolarków tym razem. Za 5 dolarków należą nam się raz, dwa, trzy, cztery, 5 skrzynek, więc kupimy te skrzynki.
No i spoko, nie? Idziemy do profilu naszego i mamy te skrzynki dostępne, open cases sobie klikamy. Nie, przepraszam bardzo, czekajcie. Coś mi tutaj nie zadziałało. Tutaj mamy te case'y, 12 case'ów w sumie wcześniej też nie ten. To ja sobie je wszystkie kliknę, żeby je otworzyć, pozbędziemy się ich, bo dzisiaj no musimy jakiś ten profit zrobić, nie? Z tej kwoty będzie trudno, ale mam nadzieję, że się uda. No to lecimy z tematem. Tutaj widzę, że już było otwierane, nie wiem, chyba że tutaj od razu się otwierają te skrzynki, a widzisz, to tak to wygląda. Dobra, to fajnie nawet w sumie. Tutaj mamy $1.38 z tej skrzynki. Tutaj mamy 36 centów, ej fajnie, bo się będziemy dowiadywać. 80 centów, 29 centów. I tutaj już tej skrzynki nie mamy, 50 centów. 45 dolarów! What the fuck, man? Zarąbiście, 26 dolców, także tutaj ładnie te skrzynki oddały. Spoko, odświeżymy sobie jeszcze przy was, zobaczymy, co tam jeszcze nam zostało. Zostały nam dwie skrzynki. No to klikniemy je. Klikamy tą skrzynkę, opening leci i trafiamy przy was. O kurczę, myślałem, że Masterpiece'a trafimy, ale nie, Serum. Serum Bolerum. Serum Bolerum za 37 dolców i kolejne za 20 dolców. Także mamy jakiś tutaj fajny początek. Wychodzimy sobie z tego. Całkiem jest to spoko, bo jakby opłaca się, nie? Jak macie kupować pojedyncze skrzynki, to lepiej sobie kupić w tym właśnie Droplandzie te skrzynki, które byście chcieli otworzyć w takim pakiecie skrzynek, nie? To jest spoko opcja. Dobra, zobaczymy, co mamy tutaj w przecenionych skrzynkach. Mamy best deale i są różne. Jest nawet skrzynka, jedna z ulubionych, Beast, więc może tą skrzynkę sobie pociśniemy na początek. 3 dolarki, 70 centów. Spróbujemy. Spróbujemy. Fajnie by było coś po prostu wygrać, coś ciekawego, nie? Więc spróbujemy sobie tutaj podziałać. Mamy tutaj, zdobywamy jeszcze odłamki, także spoko. 3,74 dolara. To ile to jest mniej więcej? Razy 4, ja to zawsze przeliczam, dolar. Mniej więcej się w takich tutaj na polskie trzyma sferach pieniężnych, że 3 razy 4 to jest 12, no niecałe 20 zł. Także taka skrzyneczka wjeżdża na rejon. Pyk, 10 dolarków, bardzo ładny skin, bardzo ładny skin, Battle Skirt, właśnie o to chodzi w tych skinach. Jakby ktoś się pytał, czemu one są takie obśrupane, czemu ludzie nimi grają. No chodzi o to, że czasem obśrupany skin wygląda lepiej niż Factory New. Nie zawsze wszystko, co jest jakby ma być ładne, ładny stan, jest spoko, nie? Battle Skirt tutaj w tym skinie na pewno całkiem fajnie wygląda jeszcze z StatTrakiem. Nie wiem, czy jak sobie go nie zarzucę do ekwipunku, bo powiem wam szczerze, pograłbym sobie takim akaczem. Fajna to jest opcja naprawdę na jakby indywidualny taki właśnie swój fajny ekwipunek.
A ja jestem taki indywidualista, więc lubię jakby inaczej działać niż wszyscy, inaczej, nie? A ja mówię indywidualnie. Mi się na przykład podobają rzeczy, które się innym nie podobają. No i czasem są z tego problemy, ale siebie nie zmienię, nie? Taki charakter, byku. Zawsze się lubię wyróżniać, więc spoko, nie? Na przykład te skiny, które teraz mi lecą, totalnie mi się nie podobają i one są od razu na quick sell, tak zwany, bo one są słabe. Muertos, czy ja bym zagrał takim skinem? Raczej nie, bo to nie są moje kolory. Wiem, że ludzie lubią takie jaskrawe kolory i tak dalej, ale dla mnie nie ma nawet takiej opcji. No chyba, żebym stworzył sobie cały czerwony ekwipunek, to wtedy może i tak. Dobra, otwieramy dalej, ale powiem wam szczerze, całkiem daje ta skrzynka, całkiem daje ta skrzynka. Bo trafiamy cały czas plusowe itemy, można powiedzieć, więc jest git, jest git. Teraz trochę tak nie oddało. Ale mam kolejnego Akacza Slate'a. Zobaczymy, jaki tam stan. Jak to tam wygląda. Slate'cik za 3,19. No można zaakceptować, bo przynajmniej spoko skinek. Mocno tutaj nie zabrał. No niestety, ten Desert Eagle, jakby ktoś miał takiego Desert Eagle'a, to nie wiem, czy by w ogóle go wyjął z kabury. Mimo że Factory New się trafił, że on jest w ogóle tyle warty. No nie, no nie, nie oszukujmy się, widzowie, on jest obskurny, tak? Przynajmniej dla mnie. Co to kurczę jest za niewypał ten skin? Totalny niewypał, nie? Się totalnie nie nadaje do niczego. Patrz, kosa prawie. Prawie, ale jednak nie prawie. Trochę za daleko. Dobra, takie mamy skrzynki, przejdziemy na coś innego. Może jakaś bitwa, stary. Zróbmy jakąś bitwę. Pociśnijmy sobie bitewkę na jakieś skrzyneczki, którą tutaj mam jakąś fajną skrzyneczkę. Zobaczymy te dragony i fortunę. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I dorzucimy sobie jakąś grubszą skrzynkę na sam koniec. Pyk, pyk, pyk. O, jakąś legendę na dwie osoby. Pyk. Już sobie tutaj zarzucamy bota na rejon i z teamem zobaczymy, czy się wygra taką bitwę za 22 dolce. Stary, wjeżdżamy na grubo. No właśnie, ale dzisiaj cel jest taki, że chcemy tą jakby jakąś fajną koskę, może jakiegoś skina uzyskać fajnego. Przydałoby się coś trafić ciekawego. Przydałoby się coś trafić ciekawego, to byśmy sobie elegancko wypłacili na konto Steam i byłoby super, nie? Jakiś tam coś. Możecie pisać swoje propozycje skinów na jakieś kolejne konkursy. Na razie ogólnie w przyszłości nie wiem, czy będę planował jakieś takie grubsze konkursy, ale jakieś takie zwykłe, jak to na scenie CS-owej coś tam się będzie pojawiać, wiadomo, nie? Trzeba docenić widza, że ogląda. 6,75.
Co mamy dalej? O, teraz może nawet się nam uda wygrać. 16 dolków, ładnie. Zgarniamy 26 dolków, więc spoko. Jakieś mamy tutaj nawet całkiem fajne skinki. Emperor, Battle Skirt. No, akurat on słabo wygląda, Battle Skirt. No ale dobra, zobaczmy sobie tą skrzynkę Prima Shift. Prima Shift. Zobaczymy, co ten Prima Shift ma tutaj do zaoferowania dla nas, byczku. Jakiś famas, który może być coś warty. Zobaczymy zaraz, czy on jest coś warty. Taki nietypowy. No nie, no tylko 3,20. Niestety to nie jest coś, czego szukamy. O, Desolate Space to już jest dużo lepszy skin. Powinien tutaj nam sprofitować elegancko. No, 5 dolarków. To blisko, lecz daleko, ale Battle Skirt jest tutaj nawiedzony. Atheris. Atheris odda czy nie odda? Też może być różnie, też może być różnie, stary. 3,59, nie bardzo, nie bardzo te skrzynki. Dobra, zobaczmy inne te skrzynki przyznaję, bo teraz powiem wam szczerze, całkiem ciekawe te skrzyneczki są tutaj dodane, więc otworzymy sobie tą, tą i może na sam koniec tą. Więc sprawdźmy, co tu jeszcze mamy do zaoferowania. Lecimy szybciutko, 20 dolków. Skrzynka taka bycza. No Cyrex, no średnio, średnio, średnio tutaj nam poszło. 32% na tego Cyrexa. Ujojoj, zabolało. Zabolało dosyć solidnie, zabolało. Dobra, 44 dolce, lecymy. I headshot, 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 headshot. 23 dolce, kurde, byczku. No musimy sprzedać nasze itemki. 228 dolców mamy łącznie. W ogóle zbieram dla was, zbieram punkty na film, żeby otworzyć same skrzynki z tych jakby wartagów na Hellcase'ie. To też będzie ciekawa opcja. Zobaczymy, która skrzynka odda najbardziej, ale jeszcze musimy trochę uzbierać tych punktów, nie? 139 dolarów i może tutaj trafimy jakąś fajną koskę. No zobaczymy, może taki black laminate. Laminate gościu. Co my tu mamy w ogóle za koski? No jest parę takich ciekawszych. Taki flip knife'ik myślę, żeby... Ojojoj, jaki on jest drogi. On fajnie by siedział, fajnie by siedział, ale taki Shadow Daggersy zielone też spoko opcja. Powiem wam szczerze, ten Gamma Doppler, tylko że drogi dosyć, drogi dosyć ten skin. Oj, oj, oj. Dobra, spróbujemy taką skrzynkę sobie pocisnąć na sam koniec. Spróbujemy, spróbujemy.
Uuu, średnio. Jeszcze raz zaryzykujemy, stary. Chociaż Brightwater 117 dolców, no mogło być lepiej. Spróbujmy jeszcze raz. Spróbujmy jeszcze raz taką skrzynkę pocisnąć. Oj, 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 Brightwater znowu, Brightwater znowu. Dobra, to jak Brightwater, to Brightwater, to jeszcze sobie spróbujemy otworzyć te dwie skrzynki przecenione. Te za 44 dolce akurat nas będzie stać. Także dwie skrzynki na koniec za 88 dolarów. I miejmy nadzieję, że kurczę, coś tu się pojawi. O, może być spoczko. No, no i white. White, white, white. I mamy łącznie 87 dolarów. Prawie blisko tutaj zwrotu. Całkiem ciekawe. No, no i za 54 dolce w StatTraczku. Spoko, no ale dzisiaj nie ma jakichś skinów, które chciałbym jakby wypłacić dla was. No bo średnio, średnio to wygląda. Także dzięki za oglądanie, widzowie, widzimy się w kolejnych filmach. Trzymajcie się i tam miłego dnia wam życzę, nie? Pozdro, szefy.